Dzień dobry, witam aspekt żeński. Co się dzieje w aspekcie żeńskim? Jaka jest energia? Co warto tutaj wiedzieć w aspekcie żeńskim tym razem? Zapraszam do czytań prywatnych również. Chętnie z Wami pracuję. Pracuję również właśnie z Wami nad tym, jaki obrać kierunek, co jest dla Ciebie dobre, jak się rozwinąć, jak być w kontakcie bardziej ze sobą, jak podnieść swoje poczucie własnej wartości i tego typu rzeczy. Dlatego uwa- uważam, że one są bardzo istotne, może najistotniejsze w całym procesie bliźniaczego płomienia <laughs> też również, ale w ogóle jest to proces bardzo ważny w życiu, dlatego jeśli jesteście zainteresowani, to serdecznie zapraszam. Natomiast zobaczmy sobie ogólną sytuację tutaj, tak? Aspektu żeńskiego, na co tutaj zwrócić uwagę, z czym się tutaj może borykacie. Ok, czy mamy króla kielichów? Ok, mamy trójkę kielichów. Równowaga. Tutaj może być ktoś mieć sytuację, że musi wybrać na przykład, tak? E, mogło, może ktoś, nie wiem, może to być specyficzna wiadomość dla jakiejś kobiety, która wybiera pomiędzy dwóch mężczyzn na przykład, tak? Mi się tutaj nasuwa. Może ktoś taki jest. Lub w ogóle tutaj co wybrać, jaką miłość na przykład. Czy miłość tutaj bliźniaka? Czy może jest tu jakiś inny mężczyzna lub inni mężczyźni? To może być dla kogoś specyficznie, tak? Co tu mamy? Ok, pięć kielichów.
No właśnie, czyli tutaj równowaga, co aspekt żeński tutaj musi wybrać, co mi ciąży. Muszę z czegoś zrezygnować, muszę coś odciąć ze swojego życia. A coś jest dla mnie tutaj niezdrowe, obciążające, aby przywrócić równowagę, muszę z tego odejść, muszę to odciąć. No i to mogą być różnego rodzaju rzeczy, tak? To może być właśnie na przykład miłość jakaś, to może być również związane z Twoim bliźniaczym płomieniem, że dostrzegasz, że pewne rzeczy, które robisz lub pewne rzeczy, które dźwigasz w tej relacji, nie służą Tobie i możesz, tutaj <laughs> fajna wiadomość, nikt ich nie każe Tobie dźwigać, tak? Więc tutaj być może to uświadomienie sobie takie wow, że przecież nie muszę być smutny, nie muszę być smutna, nie muszę tego brać na siebie, nie muszę tego dźwigać. Może tutaj też chodzić o, również o relacje na przykład y, vice versa trochę, bo wspomniałam o tym, że może być w aspekcie żeńskim, tak, że ktoś myśli, jest dwóch mężczyzn tutaj w Twoim życiu, a mogą być na przykład jakieś osoby i relacje u bliźniaka, tak? Inne na przykład, tak? Niekoniecznie musi to być żona, <laughs> niekoniecznie to musi być mąż na przykład, to mogą być jakieś osoby, które są tutaj, które są może nie przeszkodą, bo nie chcę mówić, że jacyś ludzie są jakimiś przeszkodami, jak przedmioty, tak? Chodzi mi o to bardziej, że tutaj może ktoś po prostu jest komuś zadeklarowany, może coś obiecał, może coś komuś oddaje od siebie zamiast tutaj aspektowi żeńskiemu. No i tutaj komuś może być trudno się z tym pogodzić, tak? To mogą być, nie wiem, rodzice, to mogą być jakieś układy na przykład rodzinne, finansowe, no różnego rodzaju, tak? Więc tutaj aspekt żeński zdaje sobie sprawę z tego, że to nie należy do niego, także tutaj myślę, że warto sobie to uświadomić. Żeby uzyskać harmonię, równowagę, muszę sobie uświadomić, że nie mam wpływu na to, co robi mój aspekt męski, z kim jest. Na przykład yy, i jakie ma yy, zobowiązania, na przykład, co się dzieje w jego życiu. Więc to tutaj myślę, że jeśli ktoś postara się uciąć to i zrozumie, że no nie jest tutaj od naprawiania pewnych rzeczy, na przykład swojego bliźniaczego płomienia, nie jest tutaj od tego, żeby dźwigać jakiś ciężar emocjonalny związany z sytuacją bliźniaczego płomienia i waszą sytuacją i ogólnie sytuacją tutaj obojga was, to myślę, że tutaj może właśnie ktoś się bardzo dobrze poczuć, tak, lepiej, w równowadze, tak? Czyli odcinam ten cały smutek, to całe myślenie o tym, co tu zrobić, jak to zadziałać na przykład, co mogę zrobić, jak tu naprawić na przykład naszą relację. Dlaczego ty miałbyś być, czy miałabyś być jedyną osobą, która o tym myśli, tak? Więc tutaj myślę, że jakieś niezdrowe uzależnienia, coś, co tutaj powoduje w aspekcie żeńskim jakieś takie poczucie, nie wiem, takiej, no, takiego westchnienia głębokiego, że o, to jest na przykład nie do przejścia, to co tu zrobić, to się nie uda na przykład i to, co robię, na przykład nie działa. Być może to jest sygnał, że trzeba z tego odejść, tak? Nie służą mi na przykład wyobrażenia na temat, yy, nie wiem, naszej relacji. Yy, Co tutaj jest oczekiwaniem, wyobrażeniem jakimś, a co jest prawdziwe, jakie są fakty. Czasami jest to yy, trudno sobie to uświadomić, tak? No fakt jest taki, że no, trzeba, trzeba odpuścić na przykład w ogóle pewne rzeczy, odejść od nich, odciąć je um, i puścić to wolno, puścić wolno jakby tą osobę na przykład. Co tu mamy w aspekcie żeńskim jeszcze? Mamy anioła miłości, więc tutaj ta karta mówi o miłości takiej bezwarunkowej, ale wydaje mi się, że tutaj jest kwestia właśnie, aby podejść do siebie samego i samej siebie z miłością, współczuciem, żeby zobaczyć, że wasza sytuacja czasami jest bardzo trudna, żeby docenić to, tak, żeby zobaczyć, że no, staracie się docenić siebie, nawet jeśli próbowaliście coś, jakby przekraczaliście może siebie, próbowaliście coś zrobić na zewnątrz bardziej, jakby ignorując swoje siły. Tutaj myślę, że wielu ludzi też może cierpieć na konsekwencje jakby tego, że tu próbowali właśnie, nie wiem, zadziałać, coś zmienić, wpłynąć jakoś na ten aspekt męski na przykład, ale nie chodzi o to, że próbowali to zrobić w ogóle, tak? No bo tutaj tak aspekt żeński i męski mają na siebie wpływ, ale problem zaczyna się w momencie, w którym my przejmujemy odpowiedzialność za kogoś, za coś yy, i ignorujemy jakby siebie, swoje odczucia. Więc tutaj jest pora na to, żeby no, Yy, odzyskać równowagę, yy, dać sobie to, tą miłość, tak? I odciąć być może również pewne kwestie, pewne rzeczy, tak? Własne, tutaj trzeba właśnie zobaczyć, co jest moim własnym tutaj e, ograniczeniem, jakie tutaj wnoszę problemy sam lub sama, a nie ma też mój aspekt męski na przykład, no to nie ma wpływu, bo nawet o tym nie wie, więc nie może, y, nie można go oskarżać czy jej o to, że jest y, na przykład y, taki czy taki, czy tak, czy tak się zachowuje, bo zachowuje się zgodnie ze swoim poziomem jakby świadomości i wiedzy, którą ma. I nie ma, nie musi tutaj też być całkowicie świadom tego, z czym boryka się aspekt żeński. No właśnie, czy tutaj jest powiedziane, zamiast reagować emocjonalnie, zamiast właśnie tutaj brać na siebie emocje swoje i innych, zrób to, może to być dobry moment, żeby otworzyć te drzwi do ducha. Czyli jakby wejść na ten wyższy poziom, nie emocji, nie takiego automatycznego tutaj działania, że coś lub ktoś porusza te moje rany, ja reaguję bólem, płaczem, krzykiem i tak dalej, ale kurczę, no co, co, co to za lekcja tutaj jakby z tego teraz wynika? Jak mogę to wykorzystać do swojego wzrostu? Jak mogę to wykorzystać do uzdrowienia? No właśnie. Po prostu z, czasami odchodząc od pewnych rzeczy i uświadamiając sobie, nie muszę się z tym borykać, nie muszę tego nieść, nie muszę tego robić. Co tu jeszcze mamy w aspekcie żeńskim? No właśnie, czyli to wspaniały czas, by wprowadzić w czyn nowe przedsięwzięcia, realizować nowe pomysły, tworzyć nowe okoliczności. No właśnie, czyli być może te rzeczy, które niesiesz, nie są twoje, najmocniej ciebie odgradzają od tej twojej obfitości. Więc może powinieneś zamknąć jakiś rozdział, yy, Tutaj nie mówię o tym, żeby odcinać tego bliźniaczego płomienia zupełnie, tak, że o już chcę zapomnieć tą historię i tak dalej. Raczej tutaj częściej chodzi o to, żeby jakby posprzątać u siebie, yy, zobaczyć te swoje własne jakby yy, nastawienie, oczekiwania, co, intencje przede wszystkim, tak? Co tak naprawdę chciałem lub chciałam osiągnąć, no nie udało się, ale czy moje intencje były czyste, czy wynikały właśnie z bezwarunkowości, wynikały właśnie z, z tego czystego jakby serca, czy po prostu miało to na celu, nie wiem, coś, czy to była kontrola, bo chciałam coś zmienić i uzyskać jakby coś dla siebie, tak? I zmienić coś i mieć to, co oczekiwałem, że chciałem, czy chciałam, tak? No właśnie, czyli tutaj czas na odnowienie, na znalezienie drogi do swojego świętego miejsca, czyli swojego wnętrza. A więc i w aspekcie męskim, i żeńskim tutaj mamy święte miejsce, to sanktuarium, do którego trzeba tutaj znaleźć ścieżkę, gdzie będziesz mógł właśnie się pomodlić, tak? To może być fizyczne miejsce, nie wiem, jakieś miejsce, gdzie zapalisz świeczkę na przykład i będziesz sobie siedział. Może być, ale to jest właśnie bardziej nasze wnętrze, gdzie nawiązujemy kontakt z Bogiem, gdzie rozmawiamy ze sobą i z Bogiem. I wchodzimy do wnętrza, natomiast nie próbujemy działać na zewnątrz i walczyć na zewnątrz, bo to już jest kontrola. Twoja niezależność jest podstawą Twojej siły, wiedzie Cię do sukcesu. Właśnie, tutaj też nie popadać w poczucie właśnie tego, że tutaj często właśnie też jest ten ciężar, to jest też ciężar właśnie ja muszę sam, ja muszę sama, ja to zrobię, kontrola. To myślę, że tutaj na pewno też odcinacie i uwalniacie się od tego i widzicie już, że to tobie nie służy. Że jakby z tego punktu kontroli siły i że ja to zrobię i ja mogę to zrobić i, i nawet użyję jakby tej swojej siły, aby zmienić jakieś rzeczy, to czasami po prostu nie działa. Więc myślę, że tutaj w aspekcie żeńskim też uświadomienie sobie tego, tak? Że z tego punktu nic się nie zmieni, że działając na zewnątrz, próbując pewne rzeczy zmieniać i walcząc gdzieś na zewnątrz, jedynie czeka nas gorycz porażki, ponieważ tutaj zupełnie nie o to chodzi.
No właśnie, tutaj chodzi bardziej o tą świadomość, o świadomość swojej boskiej mocy i wtedy jakby stajesz się tą osobą, która wkracza przez te drzwi, tutaj drogę, do, otwiera te drzwi do ducha. A o resztę się nie martw, ponieważ prawdziwa miłość istnieje ponadczasowo. Prawdziwa miłość nie wymaga tego, żeby tutaj kontrolować kogokolwiek, żeby do czegokolwiek, kogokolwiek przekonywać, żeby myśleć, co tu zrobić, jak to rozegrać i um, wszelkie próby na zewnątrz zmiany mogą, mogą tutaj okazać się e, fiaskiem. Jedyny sposób, aby uzdrowić sytuację to i, i znaleźć własną obfitość, to uwolnić się od tego, od chęci kontroli i odnalezienie właśnie swojej, swojej wewnętrznej arcykapłanki. Czyli tu romantyczne uniesienia Twego serca sprawią, że cały wszechświat będzie Ci sprzyjał w zdobyciu wielkiej miłości. Tu wystarczy tylko szczerze kochać. Wystarczy czysto, szczerze, <laughs> no wystarczy, tak, w cudzysłowie, prawda, bo tego się uczymy. Ale pozbywamy się ciężarów, oczekiwań, yy, jakichś prób kontroli i pozostaje wtedy ta czysta miłość. I tu naprawdę nie trzeba robić nic więcej. Nie trzeba z nikim walczyć, ani nawet z samym sobą czy samą sobą, bo wszechświat wtedy będzie sprzyjał Ci w zdobyciu wielkiej miłości. Jeśli tylko pozostaniesz otwarty na tą miłość, otwarta, to na pewno ją zdobędziesz i natychmiast nawet zobaczysz efekty jakby tego, jeśli odejdziesz od e, jakichś właśnie dźwigania jakichś ciężarów, to może już to widzisz, że rzeczy same jakby się układają. No właśnie, i mamy tą kartę dobrobyt. Świat obsypuje Cię wszelkimi darami i bądź gotów na ich przyjęcie. Nie wystarczy chcieć dobrobytu, nie wystarczy chcieć prawdziwej miłości, ale trzeba również być gotowym na przyjęcie tej miłości i dobrobytu, tak? Tutaj warto się zastanowić nad tym, czy tak naprawdę jesteśmy. Jeśli o coś mamy potrzebę walczyć i uważamy, że musimy o to walczyć, bo nam to zniknie, ucieknie i stanie się coś złego, no to to jest sygnałem, że nie jesteśmy w tym miejscu <laughs> przyjęcia i zaproszenia jakby tego dobrobytu i miłości do swojego życia. I a dopóki tak jest, to tutaj może niewiele się zmienić. I jak możemy to czytanie podsumować dla aspektu żeńskiego? No właśnie, czyli intensywny proces rozwiązywania właśnie jakichś kontraktów, nawet poprzednich wcieleń. To może dotyczyć jak najbardziej też zwolnienia siebie z odpowiedzialności właśnie za jakieś sprawy związane z bliźniaczym płomieniem, jakieś sprawy związane właśnie z, z czymś, co tutaj po prostu nie służy, a tak naprawdę przeszkadza po prostu wszechświatowi w sprzyjaniu ci. Tutaj wszystko to, co nie pozwala ci, czy nie pozwala, czy stoi na drodze tego prawa przyciągania i nie, jakby tutaj walczysz tak naprawdę z tym prawem przyciągania, próbując coś osiągnąć swoją, jakby myśląc, że to jest słuszne, nie pozwalasz na to, żeby to się rozegrało jakby we właściwym tempie i we właściwy sposób, no to tutaj no, będziesz, cierpisz po prostu, tak? Cierpisz, bo niesiesz jakieś ciężary, które nie są twoje na przykład. Także tutaj cokolwiek się tutaj rozwiązuje, to cokolwiek zaczęło ci ciążyć bardzo w swoim, w twoim życiu, w twojej energii, między tobą, twoim bliźniaczym płomieniem, to są właśnie te rzeczy, które muszą zostać uwolnione. Czyli nie bój się tego, pozwól na to właśnie, żeby odejść, rozwiązać coś. Nie bój się tego, że stracisz tutaj cokolwiek, bo jeśli to jest prawdziwa miłość, to niczego nie tracisz, a zyskujesz. Czyli myślę, że na tym możemy tutaj to czytanie już zakończyć i domknąć. Dziękuję Wam bardzo serdecznie i do usłyszenia.